No i przed nami pierwszy finał.
Tak, no
Chłopaki znają się jak łyse konie.
starzy znajomi.
<laughs> Niejednokrotni finaliści. No tak. Nie zdecydował się za wszelką cenę na to obalenie, no w końcu nie ma punktów.
No musimy przyznać tutaj jeszcze powiedzieć parę takich technicznych spraw. Walka trwa 10 minut
Nie ma punktów.
i nie ma punktów.
Także no, zawodnicy powinni tutaj, tak jak już rozmawialiśmy wcześniej, to jest raczej na korzyść Podstawczuka, Jerzyka, który <laughs> uwielbia takie walki. Nie musi się obawiać straty punktów, może ryzykować pod warunkiem, że się nie wystrzela. Także pierwsze minuty to pewnie będzie rozkładanie sił, wejście w rytm, no bo 10 minut to już nie przelewki takiej mocnej walki.
No zgadza się, zgadza się. 10 minut to już jest maraton, jeśli chodzi o taką walkę. To na razie sprytnie Daniel nawet nie obala, chociaż miał okazję, bo wie, jak niebezpiecznym zawodnikiem jest Jerzyk.
Tak, ale nie za wszelką cenę, bo też pewnie...
O, proszę bardzo. O, jak pięknie.
O, to poddanie jak na <laughs> turnieju.
Będzie miał poddanie turnieju.
Aż Daniel <laughs> uśmiecha się, no, pełen podziwu. No Jerzyk potrafi, no.